Co oferuje wideorejestrator za bagatela 1700 zł? Zapraszam na otwieranie na dywanie. To 70mai X800 i tak, możecie użyć rikord widjo, żeby włączyć nagrywanie. Ale to nie jedyne bajery. Teraz rozsuwamy całe pudełko, rozsuwamy. Do zestawu dołączono kartę pamięci 128 GB, a producent przygotował dla nas filtr CPL. Później pokażę Wam, jak go nakładać. Lećmy dalej i już zacieram ręce. Zanim główne gwiazdy, zajrzyjmy do środka. Co tu znajdziemy? Kabel zasilający oraz ładowarkę do gniazda samochodowego. Pokażę Wam później. Zaglądam do pudełka, a tam jeszcze coś musi być i faktycznie mamy kabel do połączenia przedniej i tylnej kamerki. Wygląda solidnie, całkiem długi. Oprócz tego, i tu autofokus był moim wrogiem, narzędzie do wkładania tego kabla pod tapicerkę samochodu. Prosty kawałek plastiku. Przejdźmy do kamer. Najpierw ta prostsza, montowana z tyłu i raczej mocno plastikowa i lekka. Sprzęt uzupełnia możliwości naszej głównej gwiazdy. Dajcie w ogóle znać, co myślicie o tym kształcie. 70mai X800 jest ciężki i raczej nabity, wygląda trochę jak jajko, ale ma też obrotową głowicę, więc gdzie go nie przyczepicie, tam powinien się trzymać i dobrze nagrywać. W środku jest też GPS, na kamera do nagrywania oferuje rozdzielczość 4K i mamy też sterowanie przyciskami z boku obudowy. Odczepiłem parę naklejek i wróćmy jeszcze do akcesoriów. To kabel do ładowania z USB-C na USB-A oraz ładowarka samochodowa z dwoma portami USB-A, którą zobaczycie, jak tylko ogarnę autofokus tej kamery. Natomiast to wszystko wygląda dość standardowo. A, jeszcze muszę Wam pokazać, jak montuje się ten filtr na kamerze. To takie rozwiązanie niby magnetyczne, niby przykręcane, ważne, że się trzyma. No i taki filtr przyda się, żeby zmniejszyć udział luster w nagraniu i myślę, że to całkiem ciekawy zestaw. Dajcie znać, co sądzicie o tym sprzęcie i czy warto sprawdzać go w następnych materiałach.